Cześć, witam. Dzisiaj mamy środę, 22 czerwca i 87 dzień mojego eksperymentu. Zostało więc pełne 14 dni, 2 tygodnie. Dzisiaj na śniadanko jajecznica na boczku z dwóch jajek, dwie kromki chlebka. Niestety dzisiaj nie mam pomidorka, bo brakło. Także no to cały czas powtarzam, że dieta ta polega na tym, że ja jem pewne produkty, które traktuję jako obowiązkowe, czyli sałatkę George, otręby pszenne, wodę mineralną niegazowaną. No ale czasami braknie nawet i tych podstawowych. Reszta jem po prostu to, co mam pod ręką, tylko w jakichś przemyślanych ilościach. Tak samo no nie wybieram chleba, no na pewno lepiej wolałbym jeść, gdyby to był chleb razowy, pełnoziarnisty, ale nie kwaśny. No takiego chleba no niestety ciężko mi tutaj kupić. Jem chleb biały, ale nie jem 7 kromek jak poprzednio, tylko w tej chwili jem 2,5. Miałem zejść do 2, ale waga spada cały czas. Nie wiem, czy to będzie w ogóle potrzebne i czy w ogóle zejdę. 2,5 jest w moim przypadku jest ok. Natomiast dla kogoś innego, kto jadł tych kromek 5, no, czy 4, no, jeżeli zredukujemy o połowę, powinien jeść ich 2 czy 1,5, ale wszystko zależy od tego, jak tą sytuację sobie trzeba całą przemyśleć. Dlatego dieta ta jest, nazywam tą dietę dietą logiczną, bo musimy się najpierw pierwszy tydzień prześledzić, zastanowić, co jemy, co wyeliminować i założyć sobie jakiś plan. Natomiast to ma wyglądać tak, że jeżeli, no przyjmijmy, że ja bym jadł w tej chwili tylko ciemny chleb, którego nienawidzę. Kończy się dieta, waga spadła, ale pierwszą moją myślą jest powrócić z powrotem do tego mojego ulubionego białego chleba czy bagietek. Nie, no ja jem po prostu to, co jem. No, gdybym lubił bułki, jadłbym bułki, tylko nie 6 na przykład w ciągu dnia, tylko jadłbym je 2 czy 2,5. No na tym to polega, że należy w ciągu kilkumiesięcznego okresu, ja przyjąłem 3 miesiące, zredukować jedzenie, ogólne pożywienie o około 30 do 50% w zależności od jakiejś osoby. Nie pić napoi słodkich, gazowanych. Absolutnie, jeżeli ktoś pije alkohol, nie mieszać go z czy wódkę, czy whisky z Coca-Colą. Da się to wypić, ja tego nie cierpię, ale wtedy mniej troszkę wypiję. Nie jeść w nocy, 4 godziny przed snem, pić wodę mineralną, jeść sałatkę George, jeść otręby. I wykonywać jakiekolwiek ćwiczenia. Raz w tygodniu bieg i te mięśnie brzucha i pompki wpływają na całą sylwetkę. Także ja teraz pokażę, jak zwykle, od 86, czyli już siódmy dzień, pokazuję swoją sylwetkę, jak wyglądam.
Jest, uważam, dobrze. Dzisiaj będzie na pewno ciut, ciut większa waga, o jakieś 300-400, pół kilograma może ze względu na spodnie, bo przez ostatnie jakieś kilka miesięcy ważyłem, przez ostatnie kilka tygodni ważyłem się w spodenkach krótkich lub takich do kolan. No a akurat dzisiaj mam uprane, to założyłem sobie takie. No i waga jest 88,7 czy 8, czy ósemki. No, gdyby odjąć tą różnicę na spodniach te 400 gram, byłoby to 88,4. No, cel na następny tydzień byłoby zejść poniżej 88, ale i tak już jest bardzo dobrze, i tak już jest 15 kg. No a spokojnie zobaczymy, co będzie. Ja sobie teraz zjem, nagram i do zobaczenia w trakcie drugiego śniadanka.
I drugie śniadanko, jak zwykle tradycyjnie kornerek z dwoma łyżkami otrąb pszennych i troszeczkę musli i pół grejpfruta takiego większego. Także ja sobie oczywiście teraz, znaczy zjem, oczywiście nagram na drugim filmie i zapraszam na obiadek. I pora na obiadek. Dzisiaj kurczaczek, takie skrzydełko z rożna, ryż, trochę fasolki i kapustka kiszona. Także do zobaczenia w trakcie następnego posiłku, czyli kolacyjki. Kolacyjkę, jak zwykle sałatka George. Taki malutki kawałeczek kurczaczka jeszcze został z obiadu i taka połóweczka kromki i chlebka z masłem i z serem. Także ja to teraz jem, nagram i do zobaczenia jutro w trakcie śniadanka.